Siemaneczko, z tej strony Kuzonek, witam wszystkich w kolejnym odcinku z FIFA dwadzieścia dwa na moim kanale i w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać wam kolejny już sposób na zarobek coinsów. W dzisiejszym odcinku nie będziecie musieli mieć nie wiadomo jakiego budżetu, nie, nie, nie będzie się naprawdę liczyło nic, a naprawdę będziecie mogli zarobić ogromne ilości coinsów, więc wystarczy tylko słuchać, co dzisiaj powiem. No i ja tylko jeszcze tutaj dodam, że o tym sposobie już kiedyś wspominałem w jednym z odcinków, ale postanowiłem, że nagram osobny odcinek o tym, ponieważ warto o tym przypominać, bo raz na jakiś czas naprawdę bardzo fajnie można zarobić na tym coinsy, ale oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli chcecie, żeby takich sposobów, jak i innych pojawiało się więcej, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonkiem, to nie pominiecie kolejnych poradników i oczywiście w opisie tego filmu macie zaproszenie do mojego Discorda. Na Discordzie możecie sobie zakupić rangę Fifacz, dzięki tej randze poznacie wiele, wiele innych sposobów na zarobek i inwestycje, których nigdzie nie publikuję w internecie i naprawdę będziecie mogli zarobić wiele coinsów, a teraz myślę, nie będę już dalej przedłużał, tylko lecimy do omawiania tego sposobu. Wydaje mi się, że niektórzy z was już się domyślają, co dzisiaj będzie, więc wchodzicie sobie w transfery, klik-, klikacie tutaj nie rynek transferowy, a klikacie lista transferowa, następnie wciskacie sobie lewy analog, gdyby ktoś nie wiedział, co to jest, to jest to po prostu ta lewa gałka na waszym padzie. No i teraz zaczynamy robić coś takiego. Szukaj w-, zawodnika macie jako pierwsze. I w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać wam czyszczenie klubu. Naprawdę jest to bardzo fajny sposób, bo nie trzeba się wysilać, nie trzeba mieć w ogóle budżetu, a można zarobić naprawdę bardzo dużo i nawet sobie nie zdajecie sprawy, ile na tym sposobie jesteście w stanie wyciągnąć. I zaczniemy sobie od tego, że na pewno macie, jeżeli gracie długo, to na pewno macie mnóstwo kart w klubie. Jeżeli gracie w krótko, to tych kar-, jeżeli gracie krótko, to tych kart będzie mniej, natomiast nadal będzie się dało na tym zarobić. I przewijacie sobie tutaj do tych osiemdziesiątek dwójek, osiemdziesiątek jedynek i będziecie mieli karty overallami posegregowane, jakby to będzie osiemdziesiątki dwójki będą koło siebie i tak dalej. I jeżeli sobie wejdziecie, mm, jeżeli na przykład, zobaczcie, muszę wam powiedzieć, o co chodzi. Jeżeli poszukamy sobie overalla osiemdziesiąt trzy, jak widzicie, tutaj kończą się overalle osiemdziesiąt trzy i zaczynają się overalle osiemdziesiąt dwa. I pierwsze te karty z overalla osiemdziesiątego drugiego to są te karty wymienne, które możecie sprzedać. I jeżeli jakaś karta z tych osiemdziesiątek dwójek jest z jakiejś słabszej ligi albo ze słabszej narodowości, to możecie ją sprzedać po Quickselu albo po prostu wystawić na licytację. To samo tyczy się wiele innych kart. Ja sobie na przykład takie karty jak Upamecano, Richarlison, Dani Olmo, Lenglet zostawiam, bo one mi się przydadzą do S B C, a jeżeli byście potrzebowali coinsów, to po prostu możecie sobie wysłać na listę transferową, a potem każdego z tych zawodników sprawdzić cenę, no i ich wystawiać. A jeżeli przejdziecie sobie dalej, to te karty osiemdziesiąt dwa już bliżej końca będą to karty niewymienne, więc jakby w, w każdym overallu te karty od lewej strony są wymienne, a karty od prawej są niewymienne. To tak, żebyście wiedzieli, o co chodzi. I tak każdy overall możecie sobie posegregować. Oczywiście za karty, mm, za karty tutaj, y, świecące, jakby rzadkie, dostaniecie więcej coinsów, bo za squicksellowanie takiej karty srebrnej, y, złotej rzadkiej dostajecie sześćset, a za squicksellowanie karty, y, złotej zwykłej dostajecie trzysta coinsów, natomiast już jest tysiąc coinsów. A jak widzicie, tych kart naprawdę możecie mieć w klubie naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo, a naprawdę możecie sobie o tym, y, z tego nawet nie zdawać sprawy. No i tak tych kart tutaj, tych overalli macie multum. Dalej dojedziecie do kart tych Copa Libertadores, czyli tych takich czarnych kart. Te czarne karty również możecie quicksellować, a wiadomo, jak macie tutaj te jakby karty, mm, z mniejszym overallem, jak siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt osiem, to te karty również będziecie mogli quicksellować aż po sześćset coinsów.
A będziecie po prostu mogli na nich więcej zarobić i więcej kart jakby będzie z tych gorszych lig, więc nie będzie żal ich quicksellować. Natomiast każdą z tych kart, jak powiedziałem wcześniej, możecie sobie po prostu sprawdzać na rynku, ile kosztuje i wystawiać. No i tak jak przejdziecie tutaj wszystkich zawodników, naprawdę możecie mieć tych stron wiele, aż dojdziecie do właśnie takich rzadkich kart z CONMEBOLa i je też możecie również quicksellować albo wystawiać. Tak samo karty złote, srebrne, rzadkie, tylko ja sobie zaraz do tych srebrnych rzadkich kart dojadę i wam pokażę, że również je za kilkaset coinsów można squicksellować. Natomiast jak widzicie, nawet tutaj w tych siedemdziesiątkach siódemkach, zobaczcie, piąta strona chyba tych siedemdziesiątych siódemek, wszystkie z nich mógłbym quicksellować i naprawdę już z samych tych quicksellów uzbierałbym, myślę, z piętnaście tysięcy na spokojnie. No i wiadomo, raz na jakieś, nie wiem, dwa tygodnie, czy nawet po każdym FUT Champions, po, w, po każdym weekendzie możecie sobie sprawdzać klub i czyścić go, no bo naprawdę tych kart trafiacie wiele, a nawet sobie z tego sprawy nie zdajecie. No i co, widzimy się już zaraz, jak dojadę sobie do tych kart srebrnych rzadkich. Dobra, doszedłem sobie tutaj do tych kart srebrnych rzadkich, jak widzicie, ja ich nie mam jakoś dużo, bo ostatnio czyściłem klub, ale za squicksellowanie takiej jednej karty to jest trzysta coinsów, więc quickselujecie trzy takie karty, macie tysiąc coinsów, a jeżeli po prostu nie jesteście leniwi i zależy wam bardzo na coinsach, bo ich pilnie potrzebujecie, to każdą z tych kart wysyłacie na listę transferową i potem jak wyślecie na listę transferową, to po prostu szukacie na rynku, ile dana karta kosztuje, no i tak możecie robić ze wszystkimi srebrnymi, ze wszystkimi złotymi kartami, a jak sobie skończycie z zawodnikami, to wchodzicie do szukaj pracowników i w sumie do najlepszego jeszcze nie doszliśmy, bo tutaj w pracownikach naprawdę tych menadżerów możecie mieć bardzo, ale to bardzo dużo. Każdy menadżer z Francji jest to już kilka tysięcy coinsów, pięć tysięcy coinsów każdy menadżer z Francji, każdy menadżer z Brazylii to jest trzy tysiące coinsów, tak samo inni menadżerowie z popularnych lig to są naprawdę kilka tysięcy coinsów na karcie. Dalej macie zakładkę szukaj w klubie, to jest zakładka również bardzo ciekawa, warto poświęcić troszeczkę czasu, ponieważ wszystkie te fajerwerki, wszystkie tutaj te, no nie wiem jak to nazwać, ale te kartoniady, wszystkie tutaj cieszynki i tak dalej, one naprawdę swoje kosztują. Zobaczcie, tu mam jakąś cieszynkę, której nigdy w życiu nie użyłem, trzysta coinsów Quixel, może na rynku by kosztowała ona dużo więcej. Stroje, Manchester United, ten strój, no nie wiem czy będę mógł sprawdzić, będę mógł sprawdzić, zobaczcie, jest jeden na rynku, kosztuje pięć tysięcy, wystawiam za pięć tysięcy, pięć tysięcy coinsów. Tutaj jakieś inne nawet rzeczy, jakieś piosenki po golu, wszystko quickselujecie za trzysta coinsów i te tysiące do tysiący się, do tysiąców się zbierają i zbierają i naprawdę stroje, tifo, koszulki, fajerwerki. O fajerwerkach i o tych wszystkich kartoniadach na stadionie i o kolorach siatki też osobny materiał nagrałem już kiedyś, pokazywałem, że na tym naprawdę można zarobić grube tysiące coinsów, więc warto to wszystko posprawdzać, warto poświęcić troszeczkę czasu. No i tak jak mówiłem, nie musicie tego robić raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, tylko raz w miesiącu nawet, bo naprawdę będziecie mogli na tym dużo zarobić. Kolejne, czyli jednorazowe karty. Tutaj nawet nie chcę mówić, ile możecie zarobić. Zobaczcie, rękawica. Nigdy tych rękawic nie zużyjecie. osiem rękawic to jest sześćset coinsów na sprzedanie. Zobaczcie, motorniczy, jastrząb, to wszystko możecie wystawiać na licytację, porównaj ceny, możecie sprawdzać, po ile to wszystko chodzi na rynku i wystawiać. Zobaczcie, ile grubych tysięcy tutaj jest. Zmiany pozycji, Elo na C L S, tego też nigdy nie użyję, no nie oszukujmy się. Tego, z tego tylko korzystam, jak jakieś S B C robię. Zmiany pozycji, niektóre zmiany pozycji kosztują pięć tysięcy, wszystko sobie sprawdzacie, wystawiacie I naprawdę tutaj, no, myślę, że jeżeli ktoś ma bogaty klub i w szczególności na przykład nie robił tego od premiery gry, no to na spokojnie, no takimi sumami tutaj strzelę dwieście tysięcy coinsów, trzysta tysięcy coinsów, naprawdę możecie na tym grubo zarobić. Sam jeden cień to jest pięć tysięcy coinsów. Jak już sobie te wszystkie karty posegregujecie, to macie kontrakty. Zobaczcie, ja kontrakty ostatnio tutaj już usuwałem, więc tych kontraktów będę miał mniej, ale chcę wam coś tylko pokazać. Ja aktualnie mam y, czternaście kontraktów wymiennych. Gdybym te czternaście kontraktów squicksellował, to jest tysiąc monet, a jeżeli wygracie od początku, to gwarantuję, że ponad sto, ponad dwieście tych kontraktów będziecie mieli. Tak samo kontrakty srebrne, no to wam się nie sprzeda nigdy, nie oszukujmy się. Wszystkie zmiany pozycji, tutaj jakieś liga menadżera z Rosji, to też się nie sprzeda zawsze sto coinsów na plus. Jakaś liga z Chin, to też quicksell i tak dalej. No i oprócz tego przechodzimy do wszystkich zakładek jeszcze raz. Jak sobie je posprawdzacie, to warto przejrzeć dokładnie, naprawdę posprawdzać i tak jak mówiłem, jeżeli na przykład nie chcecie quicksellować, bo wam zależy na po prostu coinsach, to klikacie sobie wyślij na listę transferową, klikacie wyślij na listę transferową, kotwica na listę transferową, a nie mogę, no to nie wiem, katalizator. I teraz idziecie sobie tutaj na listę transferową i sobie potem sprawdzacie, ile kosztuje taki motorniczy, ile kosztuje jastrząb. Zaraz sobie zerkniemy, bo w sumie nawet nie wiem. Zobaczcie, bierzecie sobie jednorazowe, e, styl gry i tam był motor jastrząb chyba miałem i kurde, nie pamiętam jaką drugą. E, jastrząb aktualnie na rynku, zobaczcie, to jest siedemset pięćdziesiąt coinsów jest jedna karta, natomiast jak wystawię za osiemset, to również się sprzeda. Może jak wystawię nawet za osiemset pięćdziesiąt, za osiemset pięćdziesiąt również te karty zejdą, więc tu macie kolejny tysiąc coinsów tak naprawdę z niczego. I naprawdę gwarantuję wam, że wielu z was nawet sobie nie zdawało sprawy z tego, że macie tyle tysięcy kart w klubie, bo naprawdę niektórych kart nigdy nie użyjecie do końca gry, a naprawdę możecie po prostu jakby wiele na tym zyskać. A na przykład jeżeli wam się nie chce każdej karty osobno sprawdzać, po ile kosztuje, to zamiast quicksellować możecie po prostu zrobić wyś-, nie, nie, nie na listę transferową, tylko po prostu wyjść na licytację. I wiadomo, że ta karta tam sprzeda się za tyle, ile powinna się sprzedać. Natomiast no jeżeli na przykład taki jastrząb chodził po siedemset pięćdziesiąt, wystawicie go na licytację za sto pięćdziesiąt, nie sprawdzając po ile on kosztuje, no to wiadomo, że jest zawsze jakaś szansa, że może się sprzedać za dwieście czy za trzysta coinsów, a jak sobie sprawdzicie, że na C nakup teraz chodzi po siedemset pięćdziesiąt i sobie wystawicie, to na pewno za te siedemset pięćdziesiąt powinien się sprzedać. No i tak jak mówię, tu niezależnie jaki macie budżet, niezależnie ile gracie, niezależnie od jakiej platformy, czy to jest PlayStation, czy to Xbox, czy to komputer, jesteście w stara-, w stanie zarobić naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo, bo samych styli gry macie kilkadziesiąt, jak nie kilkaset, bo naprawdę tych styli gry można uzbierać sporo. No i każdą z tych kart możecie wystawić. Wiadomo, że jak wystawicie dużo styli gry, dużo tych wszystkich lig menadżera, bo te ligi menadżera również nie możecie, nie musicie quicksellować, tylko możecie wystawiać na licytację, no to one wam się nie sprzedają, nie sprzedadzą jakoś za pierwszym razem, no bo tego aż tak bardzo ludzie nie potrzebują. Natomiast jeżeli będziecie wystawiać do skutku, to na pewno na tym zarobicie. Tak samo kontrakty. Ciekawy sposób jest z kontraktami, ponieważ jeżeli macie kontrakty złote, e, złote rzadkie i złote zwykłe, to możecie je wystawiać na licytację po dwieście. I jak sobie będziecie wystawiać, to, e, po prostu na przykład wystawicie sobie dwadzieścia kontraktów, e, za dwieście monet, to gwarantuję wam, że kilka z nich się powinno wam sprzedać. Ja tak zarabiałem w zeszłym roku.
Że naprawdę zamiast quicksellować taki jeden kontrakt za tutaj sześćdziesiąt trzy coinsy, to wystawiałem go za dwieście, no i gwarantuję wam, że on schodził i szczególnie te karty schodzą jednorazowe podczas weekendów, ponieważ ludzie wtedy grają FUT Champions, ludziom wtedy po prostu kończą się jakby kontrakty, no i szukają oni kontraktów na rynku i sprzedają. No i tak jak na, na, naprawdę wam pokazywałem, sam jeden cień potrafi kosztować pięć tysięcy, więc zakładając, że macie dziesięć cieni w klubie, a naprawdę jest to bardzo możliwe, macie pięćdziesiąt tysięcy zysku w tak naprawdę chwilę, bo wystawienie dziesięciu cieni na licytację to jest cena, to jest kwestia pięciu minut, więc naprawdę nie trzeba tutaj jakoś się bardzo poświęcać. No i co, mam nadzieję, że taki troszeczkę inny odcinek ze zarabiania, ale jednak bardzo, ale to bardzo skuteczny, również wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, nie pominiecie kolejnych odcinków, docenicie moją pracę. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema.